Wasze zdrówko. Siemaneczko, witam w drugim już odcinku Pogaduchy do kawuchy. Dzisiaj, tak jak widzicie, w trochę lepszym wydaniu, z tego względu, że pierwszy film z tej serii był nagrywany, kiedy byłam chora i w sumie był to taki początek, początek tej serii, bo nie wiedziałam, czy będzie to seria, ale stwierdziłam, że tak fajnie film odebraliście, że będę przychodziła z takimi pogaduchami do kawy i będę w tych filmach gadała po prostu o różnych rzeczach, o różnych tematach. Będę poruszała kilka tematów, bo te filmy takie inne, które dla Was nagrywam, są raczej poświęcone jednemu tematowi i rozwodzę się na jeden temat, a przy tych pogaduchach to chciałabym, żeby było to na zasadzie takiej, jak się spotykają dwie koleżanki przy kawusi i sobie po prostu plotkują. E, tak jak możecie zauważyć, jestem w innym troszeczkę otoczeniu, a to z tego względu, że jestem w Polsce, e, w domu rodzinnym, tutaj gdzie się wychowałam. E, w tle macie e, kwiatka, którego wyhodowała moja mama, tak jak mówiłam Wam w którymś z vlogów, e, no moja mama uwielbia kwiaty, ma do nich rękę, także pozwoliłam sobie tutaj jednego wstawić w tło. Zielony uspokaja, a myślę, że w tym czasie dość ciężkim dla nas wszystkich jak najbardziej zielony kolor wskazany, otaczanie się tym kolorem wskazany. Więc jeżeli oglądaliście vloga ostatniego na moim kanale, to wiecie, że wybierałam się na urlop i ten urlop miał być właśnie w Polsce. Udało nam się z mężem do Polski przyjechać, ale niestety dzień po tym, jak przyjechaliśmy... Dzień? Nie. Wiecie co, już nie wiem dokładnie nawet, jaki dzisiaj mamy dzień i jaką mamy datę. Ogólnie udało nam się przyjechać, nie będę tu mówiła datami, bo zaraz coś pomylę i, i będzie kiszka, także udało nam się przyjechać, ale granice zostały zamknięte i utknęliśmy w Polsce. <laughs> Także na razie siedzimy w Polsce, obserwujemy, jak się sytuacja rozwija, co będzie, jak będzie. Śledzimy informacje na dwa kraje, na, bo wiadomo, Norwegia i Polska. Także na razie siedzimy, staramy się nie wychodzić z domu, tak jak jest to zalecane i pomyślałam, że w sumie spożytkuję ten czas siedzenia w domu, żeby nie było to takie siedzenie, siedzenie, tylko żeby coś tam porobić, żeby nie marnować tego jednak mimo wszystko urlopu, powiedzmy, i wolnego czasu i coś tam też się do Was poodzywać. Więc e, sytuacja wygląda tak, jak wygląda. Powiem Wam, że dzisiaj jest pierwszy dzień, odkąd jestem na urlopie, kiedy się pomalowałam, bo stwierdziłam, że trochę moja skóra odpoczęła, to nałożyłam sobie już y, makijaż i powiem Wam, że jakoś tak dziwnie, jak przez tyle dni chodziłam bez makijażu i dzisiaj mam coś na twarzy, to czuję, że tak jakby coś mi tam przeszkadzało. Także myślę, że jednak ten Te chodzenie bez makijażu będę uskuteczniać je- <laughs> jeszcze, więc tak to właśnie wygląda. Ja oczywiście popijam kawkę z, nie wiem jakiej mam dzisiaj, chyba jakieś sojowe mleko, bo powiem Wam, że do sklepu też jak nie musimy, to nie wychodzimy. Więc utrudnione jest zadanie z tego względu, że nie bardzo się orientuję, co tam na polskich półkach jest i jak po prostu wchodzę do sklepu, to wiecie, jak byłam w Oslo, to wiedziałam, gdzie co leży. W moim tym osiedlowym sklepie po prostu wchodziłam, brałam i wychodziłam, a tutaj jednak trochę mam utrudnione zadanie. Ale w sumie powiem Wam, że przyszłam Wam poopowiadać trochę o pytaniu, które ostatnio dostałam odnośnie mojej diety i tego, jak to robię, że jestem taka szczupła i ogólnie, ym, że jestem chuda. <laughs> To już tak, no, tak, takie też w swoją stronę słyszałam y, teksty, ale po kolei. Więc dostałam ostatnio właśnie komentarz na live'ie chyba, jak to jest z moją dietą, czy stosuję jakąś dietę, że jestem taka szczupła i czy ćwiczę, czy robię coś w kierunku tego, że po prostu wyglądam tak, jak wyglądam. I pomyślałam, że w sumie będzie to fajny temat, żeby tak do kawuchy o tym pogadać, bo ym, ja przez całe życie wyglądam tak, jak wyglądam. Ja zawsze byłam najmniejsza, najniższa, najszczuplejsza wśród moich rówieśników. Ja odstawałam bardzo wyglądem, jeżeli chodzi o em, moich e, klasowych kolegów i koleżanki i zawsze wyglądałam o kilka lat em, młodziej niż mój wiek faktyczny wskazuje. I no cóż, niestety, ale z tego powodu miałam bardzo wiele nieprzyjemności przez całe moje życie. No bo jak ktoś jest inny e, i się czymś wyróżnia, e, to bardzo często jest obiektem jakichś tam różnych komentarzy, czasami kpin, e, czasami jakiś ta, jakiegoś tam dogryzania, także mnie to również nie ominęło. E, I tak pomyślałam, że w sumie fajnie o tym powiedzieć, bo bardzo dużo mówi się o osobach, em, które są na przykład otyłe, które mają problem z wagą, ale w tą drugą stronę, czyli że po prostu ważą więcej niż powinni, bo to też weźmy w cudzysłów, i że w, w ich stronę są kierowane różnego rodzaju niefajne komentarze, że są tam przezywane, wyzywane, ale powiem Wam, że rzadko mówi się o tym, że osoby, które są szczupłe i które tak jakby odstają od tej y, przyjętej normy przez społeczeństwo, też są swego rodzaju tak powiem Wam, niefajnie traktowane i mówię to na swoim przykładzie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja Wam mogę wprost powiedzieć, że moja waga waha się od czterdziestu sześciu do tak czterdziestu siedmiu i pół, to jest takie półtora kilograma, gdzie ja raz tyję, raz mi po prostu, wiecie, spada ta waga. Bardzo często jest tak, że jeżeli mam jakiś bardzo stresujący czas w życiu, na przykład teraz, kiedy w Polsce utknęliśmy, to moja waga bardzo szybko leci w dół. Wystarczy, że zacznę gdzieś tam nieregularnie jeść, albo jeść trochę mniej, albo po prostu omijam posiłki, bo wiecie, stres, zaciśnięty żołądek, apetytu mam trochę mniej i ta waga moja leci, także ja się muszę bardzo pilnować, żeby tą wagę utrzymywać, żeby nie schodzić z tej wagi w dół. I ja nie robię nic, jeżeli, znaczy nic, to tak dużo powiedziane, jeżeli chodzi o jedzenie, to tak jak wiecie, mam różnego rodzaju swoje takie rzeczy, jeżeli chodzi o jedzenie, których się trzymam ze względu na mój trądzik, który udało mi się jakoś wyleczyć, także e, zapraszam do filmu, jak wyleczyłam trądzik, bo tam Wam o tym wszystkim mówię, także nie jem nabiału, bardzo rzadko jem jakieś chleby, unikam makaronów takich białych, także staram się po prostu jeść zdrowo, ale nie mam jakiejś takiej restrykcyjnej diety, nie odmawiam sobie niczego pod względem takim, że myślę, że o matko, jak coś tam zjem, to przytyję. Nie, ja rozpatruję to w kategoriach po prostu mojej twarzy, tego, że jak coś tam zjem, to będzie to się odbijało na stanie mojej cery. Także nie stosuję żadnej diety. Staram się ćwiczyć, ale też nie, że tak powiem, nie zajeżdżam się, czyli sobie ćwiczę, jak mam ochotę, to ćwiczę, jak czuję się zmęczona i nie mam ochoty, to po prostu nie ćwiczę. Ym, staram się dbać o siebie po prostu jak mogę najlepiej, ale nie mam jakichś tam restrykcyjnych takich diet. Ym, I to jest cała moja, <laughs> nie wiem, czy to jest tajemnica, no nie jest tajemnica, bo zawsze słyszałam komentarze, że Boże, ty nic nie robisz, a tak wyglądasz, a ja wystarczy, że zjem ciastko i po prostu tyję. No, co ja mogę zrobić? No, niektórzy mają tak, niektórzy mają inaczej i powiem Wam, że właśnie ja przez te moje lata szkolne bardzo często słyszałam różnego rodzaju takie dogryzanie, że jestem chudzielcem, kościotrupem, że widać mi kości, że jestem za chuda, wszelkiego rodzaju wizyty u lekarzy, to też był, ym, to się nazywało chyba bilans, tak mi się wydaje, że chodziło się na bilans i tam lekarze cię mierzyli, ważyli, sprawdzali, czy się dobrze rozwijasz i zawsze słyszałam tą samą regułkę, że jestem za chuda, że powinnam przytyć, e, że ze mną jest coś nie tak, bo wyglądam tak, jak wyglądam.
A prawdą to, słuchajcie, nie było z tego względu, no, że po prostu yy, tak mam, tak, tak się, taka się urodziłam. Wszystko jest ze mną okej, mój organizm funkcjonuje w porządku, nie mam żadnych problemów z hormonami. E, wszystko, jeżeli chodzi o działanie, jeżeli chodzi o te kobiece wszystkie sprawy, to działa u mnie wszystko w porządku. I dopiero, słuchajcie, jak miałam te dwadzieścia parę lat, to zdałam sobie sprawę, że ja po prostu taka jestem i że nie jest to nic złego, że tak wyglądam, że nie jestem jakaś chora, że tak wyglądam. Em, I nie wiem, czy powiedziałabym, że mam jakiś żal do na przykład nauczycieli, lekarzy, czy wiecie, tam y, dzieciaków w szkole, że tak czasami mnie tam y, dogryzały mi ze względu na to, że, że jestem po prostu chuda, ale mam w głowie takie obrazy, że na przykład jak się wyśmiewano z osoby grubszej, to reagowali nauczyciele. E, Były jakieś tam pogadanki, że wiecie, otyłość, te rzeczy, że róż-, jesteśmy różni i że nie możemy się wyśmiewać, bo ktoś może być chory, ale nie było takich pogadanek w drugą stronę, że jeżeli ktoś jest na przykład y, chudziutki, szczupły, tak jak ja, to że też nie trzeba z niego żartować i że on też jest y, inny, ale nie znaczy, że jest gorszy. Ym, I no, te, takie mam, słuchajcie, ten, te, takie, takie naszły mnie refleksje po tym, jak właśnie dostałam te pytanie o tą dietę. Ym, I zaczęłam tak sobie analizować to wszystko, ten temat i tak sobie usiadłam i stwierdziłam, że hello, no coś tu chyba jest nie tak i powiem Wam, że bardzo często właśnie takie osoby szczupłe też mają różnego rodzaju problemy psychiczne, na przykład popadają w depresję albo inne jakieś choroby z tego względu, że są w szkole wyśmiewane, a em, mówią na przykład o tym, nie wiem, dla nauczycieli, rodzica, psychologa, w szkole, pedagoga i jest na zasadzie, że przesadzamy, bo przecież no, co masz, że ktoś się śmieje z tego, że jesteś na przykład szczupły, nie? No bo jak jesteś szczupły, to tak jakby ludzie nie widzą w tym problemu, że jesteś szczupły. E, w takim sensie, że, że nie potrzeba tak jakby, nie wiem, chronić cię przed dziecka, na przykład przed tym, że ktoś się z niego naśmiewa, no bo przecież jesteś szczupły, a bycie szczupłym to nie jest problem. E, ale tak jak ja Wam mówię, u mnie e, ta waga właśnie bardzo często leci bardzo szybko w dół. I ja Wam powiem, że przed ślubem, kiedy było masę załatwiania, a ślub organizowaliśmy będąc w Norwegii i wiele rzeczy załatwialiśmy telefonicznie i przyjechaliśmy do Polski na chyba półtora albo dwa tygodnie przed tym, przed, y, faktycznym zawarciem związku małżeńskiego, to był to tak stresujący czas, że ja, słuchajcie, w przeciągu chyba dwóch tygodni schudłam pięć kilo i moja suknia ślubna musiała być, e, kilka dni przed ślubem jeszcze zwężana, bo po prostu ze mnie zjeżdżała. Także tak to u mnie wygląda. Łyknę sobie kawki, bo zaschło mi w gardle <laughs> od tego gadania.
Także em, takie moje przemyślenia na dzisiaj. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, jak to u Was wygląda, czy macie podobne podejście do mnie, czy tak jak się zastanowicie, to faktycznie jest tak, jak mówię, bo powiem Wam szczerze, że ja jakoś się nad tym nie zastanawiałam, ale właśnie po tym pytaniu tak mnie coś naszło i tak sobie zaczęłam przypominać te lata szkolne, jak to wyglądało, jak to było z tą moją wagą, jak z tym traktowaniem osób szczupłych i powiem Wam, że nie tylko e, mnie dotykały takie komentarze, ale też inne dziewczyny i innych chłopców. U chłopców też jest ogólnie to jeszcze, wydaje mi się, bardziej em, zgłębione z tego względu, że no mężczyzna to wiecie, musi mieć mięśnie, nie? Musi. Em, i musi być taki macho, a jak ktoś jest szczupły, no to też powiem Wam, jeżeli chodzi o mężczyzn, to nie ma lekko, bo też na pewno jest jakiś tam wyśmiewany i jakieś tam przytyki w jego stronę są kierowane. Takie moje refleksje na dzisiaj. Tak pomyślałam, że będzie to fajny temat, żeby przy kawce tak na luzaku o tym pogadać. Em, I w sumie chyba tyle ode mnie na dzisiaj. To, co chciałam, to powiedziałam, to, co chciałam, to przekazałam, wygadałam się. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tematów, które dzisiaj poruszyłam, bo w sumie kilka ich było, to możecie je zadawać w komentarzach. Wpadajcie na Instagrama. Ja czekam ogólnie na Wasze komentarze, bo bardzo fajnie mi się zawsze z Wami gada i wymienia e, poglądami i opiniami i zawsze bardzo czekam na to, aż e, napiszecie, jak odebraliście dany film. E, a ja co? Wracam do picia mojej kawki. Dzięki, że byliście ze mną i cóż, zapraszam na kolejne filmy, też na pogaduchy do kawuchy, ale też inne na pewno będą, niedługo się pojawią, także do miłego zobaczenia.